Wróć do siebie, energetyczny kontakt. Aniu, za każdym razem, gdy o kimś pomyślisz, nawiązujesz z tą osobą kontakt. Kontakt na poziomie duchowym, mentalnym, emocjonalnym. Każdy przynajmniej raz w życiu ma takie doświadczenie, gdy zauważa, że myśli o kimś, a potem ta osoba dzwoni albo przypadkiem spotykacie się. Albo po prostu ktoś dzwoni, a ty wiesz, kto to jest, zanim odbierzesz telefon. Aniu, jesteśmy wielowymiarowymi istotami i komunikujemy się nie tylko na poziomie fizycznym. Jednocześnie rzadko korzystamy z tych naszych naturalnych, duchowych umiejętności, więc zanikły i są w uśpieniu. A w tej sesji nauczę Cię, jak budzić te umiejętności, jak świadomie komunikować się z drugą osobą na poziomie duchowym, na poziomie energetycznym. To coś zwykłego i naturalnego i jedyne, co ci grozi, to rozbudzenie świadomości siebie i swoich możliwości. Więc jeżeli chcesz, aby było tak, jak jest, jeżeli nie chcesz nic zmieniać, to wyłącz to nagranie i wróć do normalnych czynności dnia. Ale jeżeli słuchasz dalej, to po prostu rozluźnij się. Rozluźnij swoje ciało, pozwól przepływać myślom i miej świadomość uczuć i odczuć. W tej sesji najwięcej zyskasz, podchodząc do niej jak do zabawy. Miej nastawienie jak do zabawy. Pozwól podświadomości bawić się tym procesem. Ty wyznaczasz cele, a podświadomość pokazuje, jak łatwo i szybko potrafi je realizować. Oddychaj spokojnie, swobodnie. Bezpośrednim celem tej sesji jest nawiązanie kontaktu z osobą, którą znasz, lubisz, która jest ci bliska. Nawiążesz z nią nić połączenia, po której prześlesz jej wiadomość, strumień informacji.
Poczuj swoje ciało. Oddychaj swobodnie, łagodnie. Rób swobodny wdech i dłuższy swobodny wydech. Swobodny wdech i swobodny wydech. Pozwól, aby powietrze wpływało i wypływało, łagodnie wypełniając płuca. Teraz zamknij połączenie z tą osobą i pomyśl o swojej duchowej naturze. Poczuj, jak wiele możliwości i narzędzi masz w swojej duchowej istocie. Możesz widzieć, słyszeć, czuć swoją duchową istotą. Cały czas odbierasz informacje na duchowym poziomie. Nie musisz widzieć, słyszeć, czuć fizycznymi zmysłami. Fizyczne zmysły są jak czujniki, których dane przetwarzane są w mózgu i interpretowane i rozumiane przez świadomość. Aniu, jesteś duchową istotą i możesz korzystać z sensorów duchowego ciała. Tam też są odbierane dane, które rozumiesz. Czy to coś niezwykłego? Nie. Taka jest twoja natura i masz obowiązek korzystać ze swoich naturalnych właściwości i rozwijać te umiejętności. Mogą wydawać się nadnaturalne, ale tylko dlatego, że były zapomniane. Aniu, teraz o nich pamiętasz, wiesz, więc przypominasz sobie, jak z nich korzystać.
Ta sesja to dla ciebie jeszcze jeden z impulsów, pretekstów do powrotu do siebie, do zrozumienia siebie, do bycia sobą w swojej naturze. Tak naprawdę nie robisz tutaj nic nowego. Nie musisz się rozwijać. Wystarczy, że przypomnisz sobie siebie, jak to jest, kiedy jesteś sobą w swojej duchowej naturze. Pytasz, czego potrzebujesz, aby przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś? Ty wiesz najlepiej. To trochę jak z chwilową amnezją. Budzisz się, nie pamiętasz, kim jesteś. Świat wydaje się trochę obcy, albo czujesz, że coś jest z nim nie tak. Mijają dni, świat cię określił, wpisał w jakąś rolę, którą starasz się realizować, myśląc, że tak musisz, że tak trzeba. Ale systematycznie dostajesz impulsy, sygnały, które przypominają ci, kim tak naprawdę jesteś i co masz robić. Aniu, i może jest tak, że już od dawna podążasz za tymi sygnałami i wracasz do siebie, tropiąc drogę do źródła, sprawdzając różne ścieżki. Pamiętaj, to co na zewnątrz to tylko echo, to tylko cienie na ścianie. Prawdziwe źródło, prawdziwa moc jest w tobie. To ta siła, którą jesteś, siła serca, siła, która tworzy ten świat. Bez ciebie świat przestaje istnieć. Ty zaczynasz grę i kończysz. Ty tworzysz zasady. Ty wybierasz. Tak. Oddychaj swobodnie, łagodnie. Odczuwaj swoją duchową naturę. Odczuwaj swoją energetykę połączenia z ludźmi.